Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj we Włoszech, w pięknym, urokliwym miasteczku nad Morzem Tyreńskim, którego nazwy nie pamiętam. Będziemy dzisiaj montować bramę garażową u klienta, ale jestem w miejscu, które chciałbym Wam pokazać, bo to jest coś niesamowitego. Właśnie idę sobie chodnikiem, uliczką, dróżką i przez jakieś przeszło pięćset metrów <laughs> ciągnie się mozaika. Naprawdę szacun dla glazurnika, który to robił. Pokażę Wam teraz, jak to wygląda.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going
Tak gdzieś co pięćdziesiąt metrów, jak idę, mamy taki dekoracyjny element tej mozaiki, zrobiony przez jakiegoś twórcę. Powiem Wam, że to naprawdę robi wrażenie. Bo idziesz, idziesz, a za tobą, przed tobą, za tobą niekończąca się mozaika. Gościu, który to robił, to naprawdę szacun. Już nie chodzi o to, czy jest idealnie równo, czy nie jest idealnie równo, ale taka ilość mozaiki, jeśli kiedykolwiek kleiliście mozaikę, wiecie, jak to wygląda, że nie jest to łatwe zadanie. Szacun dla tego człowieka. Tu mamy przykład takiego artyzmu. Tutaj macie cały opis po włosku, no to wiadomo, ja tam nie znam włoskiego, to wam nie będę tutaj się doktoryzował. Ale tak wygląda ten projekcik. No i tak już wygląda to w realu, nie? I dalej mozaika, mozaika. Przy okazji, słuchajcie, chciałem was zapytać, wiedzieliście, że firma Eko Okna produkuje bramy garażowe i to naprawdę dobrej jakości? Dzisiaj wam pokażę też, jak taka brama wygląda, jak ją montujemy, jakieś takie uryweczki. A w innym materiale powiem wam, dlaczego warto taką kupić. Jeśli budujecie dom i zastanawiacie się, co wybrać, jakiej firmy bramę, tam macie kilka marek na rynku. Hörmann, Gross, Phil i Eko Okna. Eko Okna robi bardzo fajne bramy garażowe. Jeśli nie znaliście tej firmy, nie znaliście produktu, to warto sobie kliknąć, wyklikać i zobaczyć. Może akurat u Was będzie można taką bramę zamontować.
And I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and